Profesor Monika Kresa jest już z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zastanawiając się nad tematem dzisiejszej rozmowy, trochę podpisałem na siebie wyrok, bo to jest coś, co sprawia mi sporą trudność, jeżeli chodzi o sprawy językowe, choć jestem dobrej myśli, że nie jestem jedyną osobą, która ma problem z liczebnikami nieszczęsnymi, których jest dużo różnych wersji, deklinacja, ale też różne takie półsłówka, których używamy. Będziemy się dzisiaj nad tym zastanawiać i pochylać. Jakby to ładnie powiedzieć, na pewno nie przez półtorej godziny, ale kwestia słowa półtora i półtorej, to od tego chyba możemy zacząć, by nie wchodzić od razu w te najtrudniejsze segmenty.
Tak. Rzeczywiście, to nie jest niby najtrudniejsze, ale bardzo często tutaj robimy błąd, jeżeli chodzi o te liczebniki tak zwane ułamkowe.
Mhm.
Bo tak jak powiedziałeś, tych liczebników mamy dużo. Raz, że mamy dużo ich typów, tak? No bo są liczebniki główne, są liczebniki porządkowe, czyli tam pytamy, która i tak dalej. Są liczebniki zbiorowe, o których może jeszcze powiemy. No i mamy te ułamkowe. I tutaj bardzo często robimy błąd, kiedy wybieramy odpowiednią formę, tak? Czyli jak tam mamy 1,5, to możemy powiedzieć półtorej albo półtora. I to zależy od tego, co stoi po tym liczebniku. Jeżeli po tym liczebniku mamy rzeczownik rodzaju żeńskiego, to mówimy półtorej, tak? Czyli półtorej godziny właśnie, półtorej doby, półtorej łyżki, szklanki w przepisach.
Mhm.
A jeżeli po tym liczebniku stoi rzeczownik rodzaju męskiego, no to mamy półtora dnia chociażby, tak? Półtora tygodnia i półtora miesiąca.
Mhm.
Czyli półtorej, jak dalej mamy rodzaj żeński, a półtora, jak dalej mamy rodzaj męski.
A jak mamy nie półtora, a dzień, jeden cały, to raczej nie mówimy w dniu dzisiejszym i nie mówimy też dnia 4 lutego, tylko tę podstawową formę.
Tak. Tak, rzeczywiście tutaj to się pośrednio łączy z liczebnikami, bo my, zwłaszcza kiedy piszemy albo kiedy mówimy w takich sytuacjach oficjalnych, mamy taką tendencję do tego, żeby używać tego stylu urzędowego, takiego bardzo oficjalnego. I gdzieś tam z tyłu głowy mamy, że jak podajemy datę, to musimy dodać to słowo dzień. Tak?
Mhm.
No i właśnie mówimy dnia 4 lutego przybyłam do Radia Nowy Świat na przykład. Ale zobaczmy, że to jest powtórzenie. Tak? To znaczy 4 lutego 2025 to już jest dzień, więc dodawanie tego słówka dnia jest takim trochę pleonazmem, żeby użyć trudnego słowa, albo masłem maślanym, żeby użyć prostszego słowa.
Mhm.
Kiedy mówimy cofać się do tyłu, to od razu czujemy, że to jest powtórka, tak? Czy właśnie to, nie wiem, masło maślane i tak dalej.
No właśnie, ale to jest ta sama kategoria?
A tak, to jest, tak.
Błąd de facto, logiczny.
Właśnie, to jest ciekawe, bo to jest rzeczywiście, to możemy akurat potraktować jako błąd, nawet nie jako usterkę, tak, jakąś taką delikatną radę, ale rzeczywiście mówienie i pisanie dnia 4 lutego jest błędem takim, mówimy leksykalnym, gdybyśmy mieli to klasyfikować na poziomie, no, na poziomie właśnie gramatycznym.
Mhm.
I tutaj też warto jeszcze pamiętać o jednej rzeczy, kiedy mówimy o tych datach, że właściwie w tej dacie, tak, 4 lutego, mamy tak zwany liczebnik porządkowy.
Czyli który, prawda? Bo to jest czwarty dzień lutego.
Mhm.
I w szkole nam powtarzano bardzo często, że po liczebniku porządkowym stawia się kropkę, kiedy się zapisuje, prawda? Czyli tam pierwszy, drugi, trzeci, ale ta zasada nie dotyczy dat, tak? Czyli kiedy piszemy 4 lutego, to po tej czwórce nie ma kropeczki, chyba że piszemy 402. No to wtedy jest 4.02. I tak dalej, chyba że, żeby nie było za łatwo, tę dwójkę dajemy cyfrą rzymską.
Mhm.
Tak? To też warto pamiętać o tym, że kiedy zapisujemy daty, to wtedy między tą arabską, tak, i rzymską kropki nie stawiamy. Kropka.
Kropka. I przechodzimy do liczebników zbiorowych, bo to jest ta największa zagwozdka i chyba wydaje mi się warto zacząć od sformułowania pięcioro, dziesięcioro, kiedy tego używamy, gdy mówimy o dzieciach, to jest pięcioro dzieci, ale też kiedy na przykład mamy grupę osób i są tam kobiety i mężczyźni, wtedy też tego używamy.
Tak. Tak. Tak, rzeczywiście te liczebniki zbiorowe, one są trudne z kilku powodów. To znaczy, po pierwsze dlatego, że mają taką ograniczoną łączliwość, tak?
Mhm.
To znaczy one rzeczywiście łączą się tylko z wybranymi rzeczownikami. I z jednej strony taką ich ważną funkcją jest to, o czym powiedziałeś, tak? Czyli że kiedy chcemy podkreślić, że dany zbiór jest zróżnicowany płciowo, to wtedy używamy, tak? Znaczy mogę powiedzieć 5 studentek na przykład, tak będę na swoim podwórku, mogę powiedzieć 5 studentów, ale kiedy mówię 5 studentów, to nie deklaruję, czy to są kobiety, czy mężczyźni, tak? To jest właśnie ten zbiór różny płciowo i do tego nam są te liczebniki zbiorowe potrzebne. To też trochę sprawia, że one w ogóle jeszcze w języku zostają, bo tak jak powiedziałam, one są trudne, a my tak, kiedy patrzymy na w ogóle rozwój języka, na historię języka, to staramy się usuwać to, co jest trudne. Wypada nam z języka, na przykład, nie wiem, liczba podwójna nam wypadła, bo była trudna i też taka mało, mało użyteczna. Ale właśnie skoro jestem przy tej liczbie podwójnej, to też liczebniki zbiorowe, czyli właśnie chociażby dwoje, odnosimy do tych rzeczy, które występują właśnie parami, tak? Czyli możemy powiedzieć dwoje oczu na przykład, dwoje uszu, tak?
Mhm.
Dwoje rąk, no bo zasadniczo mamy tego dwoje wszyscy. Więc to jest kolejny typ rzeczowników, z którymi te liczebniki zbiorowe się łączą. A, okej.
Śmiało, śmiało.
<laughs> Dobrze, bo ja jak się zagadam, to czasami trudno mi <laughs> przerwać, ale też mamy właśnie taką klasę liczebników, rzeczowników, które nie mają liczby pojedynczej. Tak? Czyli na przykład mamy drzwi, mamy te drzwi, a nie mamy ten drzew, tak?
Mhm.
Coś takiego, tak? Mamy te spodnie, prawda? A nie mamy to spodnio, coś takiego, tak? I wtedy też używamy liczebników zbiorowych, prawda? Czyli powiemy dwoje drzwi, troje drzwi. Mało tego, kiedy już jestem na tym podwórku moim akademickim, to zawsze podkreślam, że mówimy też dwoje, troje zajęć takich uczelnianych. Dziwnie, nie?
Ja już...
Państwo tego nie widzą, ale właśnie marszczę brew.
Tak, <laughs> właśnie dlatego mówię, że dziwnie. Ja się śmieję, że kiedy idę kampusem uniwersyteckim i słyszę dwoje, troje zajęć, to ja wiem, że to jest student albo studentka polonistyki i oni już są tak mniej więcej po miesiącu zajęć przynajmniej na polonistyce i oni wiedzą, że tak się mówi.
Mhm.
To znaczy to jest też przykład tego, że to, o czym powiedziałam, te liczebniki zbiorowe, one nam trochę uciekają z języka, no bo kurczę, nikt normalnie tak nie mówi, <laughs> prawda? To znaczy właśnie ta zmarszczona brew też o tym świadczy, a rzeczywiście w normie, tak, czyli też to, co znajdziemy w słownikach, znajdziemy tę łączliwość, tak, że to są te zajęcia, a nie to jedno zajęcie, tak, tylko mam te zajęcia na uczelni, więc powiem dwoje, troje zajęć, przynajmniej zgodnie z tą normą wzorcową.
Mhm. No dobra, a gdybyśmy tę liczbę zwiększyli, wrócę do tych dzieci, bo <laughs> to jest chyba taki najłatwiejszy przykład.
Mhm.
5 dzieci, 25 dzieci, to jest jeszcze okej.
Tak, tak.
Ale jak dodamy 100, 200, tu już niczego nie zmieniamy, przy tysiącach nie zmieniamy i zostajemy tylko z tą końcówką.
Mhm. Mhm.
Tylko ta końcówka się zmienia.
Tak.
A jeżeli mamy w jakimś miejscu abstrakcyjne wyobrażenie 30 001 dzieci?
Mhm. Aha, rzeczywiście to są takie, znaczy to też pokazuje znowu kolejną rzecz. My bardzo rzadko tych liczebników używamy aż w tak dużych liczbach i o ile właśnie powiedzenie dwoje dzieci, troje, pięcioro, dwadzieścioro, pięcioro, jeszcze nam się, znaczy jeszcze nam nasz mózg jest w stanie to powiedzieć, o tyle jeżeli mamy właśnie to 3001 czy 30 001, to już jest problem.
Mhm.
I tutaj faktycznie w odniesieniu do tak dużych liczb nie używamy tego liczebnika zbiorowego, tak? Czyli powiemy na przykład mówię o tych 30 tysiącach jeden dzieci, tak? Czyli nie 30 tysiącach, tak? Tylko 30 tysiącach jeden dzieci. Straszne.
No tak próbuję to sobie jakoś przetrawić.
Mhm.
31 dzień, jeden dzieci. No dobra, ja nie będę się z tym kłócił, ja po prostu to zaakceptuję.
Okej, to może podpowiemy słuchaczom, gdzie szukać odpowiedzi na te pytania i gdzie to znaleźć, bo rzeczywiście to jest tak, że ja też kiedy szukałam odpowiedzi na to pytanie, to nie było tak, że ja z automatu wiedziałam, jak ten liczebnik odmieniać.
Mhm.
Kiedy rozmawialiśmy o nazwiskach i o tym, jak odmieniać nazwiska, podawałam taką stronę dotyczącą właśnie odmiany nazwisk. Jeżeli Państwo wpiszą w jakąkolwiek wyszukiwarkę Acta Forte odmiana liczebników, to tam wyskoczy taka bliźniacza strona, na której możemy sobie właśnie sprawdzić, jak odmieniać liczebniki i mało tego, jak one się będą łączyć z czasownikami na przykład, które będą po tych liczebnikach. Ta strona jest tak ciekawie skonstruowana, że tam możemy, znaczy wpisujemy liczbę w zapisie takim cyfrowym, tak, czyli na przykład 3001. Wpisujemy rzeczownik, który chcemy odmienić. Ja sobie wpisałam właśnie dziecko i zaznaczam przypadek, który bym chciała, tak?
Mhm.
Czyli na przykład w tym wypadku miejscownik i ona nam wypluwa, że tak powiem, potocznie tę właściwą formę. I tam rzeczywiście możemy sprawdzić i te liczebniki zbiorowe, tak, i liczebniki porządkowe, więc to jest rzeczywiście bardzo dobra pomoc w tym trudnym układaniu i odmianie liczebników.
Że też ja dopiero teraz o tej stronie się dowiaduję, po tym jak zakończyliśmy zbiórkę wośpową do Eskarbonki i kiedy dużo się mówiło, tak na antenie, kiedy kilka tysięcy, nie wiem, 4548 osób wpłaciło na przykład, <laughs> to byłoby pomocne.
A właśnie, bo to była sytuacja, kiedy się mówiło, prawda, o dużych liczbach też. Mhm. Okej, z tymi osobami, znaczy tutaj akurat nie używałabym liczebnika zbiorowego, tak, bo słuchaczy ewentualnie i tak, natomiast osób niekoniecznie, tak, czyli tam 4598 osób, tak, mimo że to jest, właśnie to jest ciekawe, prawda, bo to też jest zbiór.
Mhm. Mhm. Wpłacających to chyba to, gdzie miałem z tyłu głowy.
A, wpłacających, okej, dobra, to wtedy tak, to wtedy tak, tak, bo niby osoby też są zbiorem różnopłciowym, tak, ale w związku z tym, że to jest rzeczownik w rodzaju żeńskim, to tutaj używamy formy liczebnika głównego, a nie zbiorowego.
To wtedy tak. Mhm. Mhm.
Trudny język polski, wiem, ale dzięki temu piękny.
Trudny bardzo język. Tak, szczególnie jeżeli chodzi o liczebniki. Ja tak sobie myślę, że często też ja się zacinam w momencie, kiedy trzeba powiedzieć, że coś jest pojedyncze, podwójne, potrójne, po cztery, po piąte.
Mhm.
Nie ma dalej.
Prawda, poczwórne powiemy, ale potem już nie bardzo. To znaczy system pewnie by przewidywał i na pewno przewidywał historycznie, tak, ale już raczej powiemy pewnie pięciokrotne na przykład, tak, coś takiego.
Mhm. Mhm.
Tutaj to znowu kolejna ciekawa rzecz, że język sobie jakoś radzi, tak, czyli tam, gdzie te formy są takie obce współczesnemu systemowi, to szukamy jakichś alternatyw, tak, i rzeczywiście pojedyncze, podwójne, potrójne, poczwórne jeszcze nam przechodzi, tak, a już dalej tych liczebników w związku z tym, że używamy ich bardzo rzadko, tak, to jakoś sobie umownie próbujemy rozwiązać ten problem językowy.
Mhm. A ja też myślę sobie na przykład o liczbie mnogiej i o tej tendencji, którą często na przykład w muzyce słyszę i jestem strasznie wyczulony na ten błąd, szczególnie jeżeli polskiego hip-hopu słucham.
Mhm.
No bo wiadomo, że jak jest facet i jak faceci, oni dwaj przynajmniej, no to oni szli, albo ziomki szli, no nie.
Mhm. Aha.
Chłopaki, no nie, no szły, chłopy szły.
Aha. Chłopy albo... No właśnie, tu się pojawia problem, ale to już nawet nie tyle jest związane z samymi liczebnikami, ale właśnie z tym, że my w języku poza liczebnikami jako takimi mamy też liczbę, prawda, jako kategorię gramatyczną i ona faktycznie jest przypisana z jednej strony do rzeczownika, z drugiej strony do czasownika, ale na tę liczbę nakłada się jeszcze rodzaj, tak?
Mhm.
I mamy w języku takie rzeczowniki, można powiedzieć, czysto rodzajowe, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, tak? Czyli mamy na przykład, no niech będzie prezenter, prawda? Jest ten prezenter, ci prezenterzy, tak? I to ci zawsze jest rodzajem męskim, prawda? Jeszcze w dodatku męskoosobowym powiemy, tak? No i tutaj nie mamy problemu. Ci prezenterzy przygotowywali się, prawda? Natomiast mamy w języku też takie rzeczowniki, które trochę oszukują nas, jeżeli chodzi o ten rodzaj. Na przykład rzeczownik chłop, prawda? Możemy powiedzieć ci chłopi i teraz myślę na przykład, nie wiem, o Reymoncie chociażby, tak?
Mhm.
Ale możemy też powiedzieć te chłopy. I to będzie takie trochę, znaczy może być gwarowe, bo w gwarze też tak usłyszymy, ale może być też takie deprecjatywne, prawda?
Mhm.
Ach, te chłopy. I to będzie takie, no i wtedy powiemy, ach, te chłopy, co one tutaj narobiły. I to będzie takie właśnie deprecjonujące. I te ziomki, no właśnie, raczej nie powiemy ci ziomkowie, prawda?
Nie, no to faceci przecież, chłopaki.
Tylko ja wiem, niby faceci, prawda?
<laughs>
Ale gramatycznie te ziomki, a nie ci ziomki, ci ziomkowie, więc tutaj faktycznie, prawda?
No tak. Mhm.
A te ziomki do nas wbiły na chatę, nie wiem, teraz nie słucham hip-hopu.
Tak. No właśnie to mnie najbardziej bawi, że to w takim napuszeniu i takim męskim świecie to musi być tak bardzo męskie, że nie ma żadnych tych ziomków. Te ziomki przyszły, co to baby, że przyszły? Jakby to karykatyruzuję, ale...
Tak, tak. Tak, rzeczywiście to też pokazuje, że język trochę nam się wymyka, nawet jakbyśmy go chcieli właśnie włożyć w jakieś takie sztywne ramy.
Mhm.
No właśnie ten męski świat hip-hopu, on chciałby być pewnie, mówię, nie słucham, więc nie wiem, ale tak myślę, że chciałby być pewnie taki bardzo męski, a tutaj wchodzą nam takie formy z jednej strony typowe dla języka tej subkultury, a z drugiej strony wymykające się z tej męskości.
Tak jest.
Znowu polski język, trudny język.
To chyba będzie puenta, która będzie powracała do nas przy kolejnych spotkaniach, ja tak sobie myślę, ale też pani profesor podrzuciła tę stronę, więc ja ją umieszczę w grupie patronów, żeby państwo też mogli z tej dobroci językowej, intelektualnej korzystać i podejrzewam, że tak jak ja mam stały zestaw, to znaczy skrzynka pocztowa otwarta, media społecznościowe, żeby śledzić wiadomości od słuchaczy, to będzie kolejna karta, z której <laughs> będę regularnie korzystał.
Tak, ja zawsze podkreślam, że nie musimy wszystkiego wiedzieć. Ważne, żebyśmy wiedzieli, że czegoś nie wiemy i żebyśmy wiedzieli, gdzie szukać. I ta strona jest jedną z takich podpowiedzi, gdzie szukać. Odpowiedzi na trudne pytania.
A propos skrzynki mailowej, jeszcze jedno było pytanie od słuchacza. Czy pani profesor mogłaby wyjaśnić, dlaczego mówimy wielu słuchaczy przesyła dużo maili, wiele, a dużo, gdzie jest rozgraniczenie? Czy jest?
Tak, trochę jest, a trochę nie ma. To znaczy pewnie moglibyśmy powiedzieć, wielu słuchaczy przesyła wiele maili, natomiast raczej nie powiedzielibyśmy dużo słuchaczy przesyła dużo maili czy wiele maili. To słowo wiele to nie jest liczebnik, tak? To jest bardziej zaimek, byśmy tutaj powiedzieli, ale ono ma tę zaletę, że może być właśnie użyte też w takim rodzaju męskim, prawda?
Mhm.
Czyli powiemy Wiele kartek, wiele maili, prawda, ale wielu to już nam wskazuje na to, że to jest osoba, tak? No i tutaj jeszcze słuchacz łączy się z tym rodzajem męskim. Więc kiedy mówimy o osobach, raczej wolimy użyć tego słowa właśnie wielu, tak, wiele, bo to wskazuje na pewną osobowość, tak? A dużo nie ma, tak? Znaczy powiem właśnie dużo maili, dużo słuchaczy, dużo kobiet. Nie mam tutaj tego rozgraniczenia. Dlatego wolimy powiedzieć wielu słuchaczy wysyła dużo maili, a nie dużo słuchaczy wysyła wiele maili.
I dużo spotkań jeszcze przed nami tym samym.
Mam nadzieję, że tak.
Profesor Monika Kresa, bardzo dziękuję.
Dziękuję również.